O takich inicjatywach nie słyszy się często. Michał Działowski, student wrocławskiej uczelni, od lat prowadzący gromadę zuchową Leśne Duszki w świdnickim harcerstwie, wraz z dwoma kolegami postanowił rok temu wyjechać na miesiąc do dalekiej Mongolii, by nauczać dzieci z sierocińca, szkół oraz pracowników tamtejszego banku języka angielskiego.
Wyprawa udana, bo oprócz misji edukacyjnej udało nam też się kupić 50 wyprawek szkolnych dla dzieci z dwóch sierocińców. Po wyprawie znajomi pytali nas, co dalej. I tutaj pojawił się pomysł otwarcia fundacji Ludzki Świat, który jestem wiceprezesem. I dzisiaj już mamy fundację, dużą organizację, która zajmuje się działalnością lokalnie i zagranicznie.
Ludzki Świat to fundacja non-profit, której celem jest nauka języka angielskiego przy najmniejszych możliwych wydatkach. Koszty ograniczane są do minimum, a środki przeznaczane są na materiały do nauki języka i pomoc materialną. Na miejscu członkowie fundacji udzielają korepetycji młodzieży z rodzin biednych. Misja sięga także dzieci z Mongolii i Laosu. Docelowo studenci chcą założyć stałą szkołę języka angielskiego i polskiego w Ułan Bator.
Pomysł wziął się z chęci dania czegoś od siebie innym, tak? Bez czerpania korzyści finansowych. Chcieliśmy zrobić coś fajnego, udało nam się, zrealizowaliśmy projekt Mongolia Ang, uczyliśmy dzieci języka angielskiego.
By dalej pomagać oraz zrealizować tegoroczne wyprawy do Laosu i Mongolii na przełomie sierpnia i września, Fundacja Ludzki Świat potrzebuje środków finansowych od ludzi dobrej woli, które pozwolą na wyjazd 6 wolontariuszom.
Chcemy budować finanse naszej organizacji z kilku źródeł. Jednym z nich chcemy, żeby było finansowanie od osób prywatnych. I tutaj pojawił się pomysł darowizny w kwocie 35 zł. Osoba, która przekazuje taką darowiznę, otrzyma kartkę z Mongolii, zdjęcie ze swoim imieniem wpisane na tablicy w szkole języka angielskiego w Ułan Bator oraz zestawienie na maila dokładnych kosztów, wydatków oraz wpływów z tego tytułu.
Każdy, kto chciałby pomóc finansowo Fundacji Ludzki Świat, wszelkie informacje odnajdzie na podanej stronie internetowej. Pieniądze umożliwią wysłanie do Mongolii i Laosu większej liczby wolontariuszy. Każdy z nich może objąć nauczaniem nawet kilka grup. Minimalne koszty przypadające na jedną osobę to 6000 zł.